Cześć, witajcie, z tej strony ELZ i mam dla was prezentację Far Cry'a trójki. Właściwie prezentację, zwykły po prostu gameplay. U, już mi jakiś telefon dzwoni.
Hello?
Jestem właśnie po wykonaniu drugiej albo trzeciej misji głównej, także to jest dopiero początek rozgrywki.
Vaas captured me, and I made it out with Lisa, but he still has the others.
Gra chodzi w 60 klatkach, żeby nie było, już pokażę na jakich ustawieniach. O, medium, high, nie chciałem ich zwiększać, ze względu na to po prostu, że preferuję, jak już wcześniej mówiłem, grę w 60 klatkach. Nie lubię, jak mi tam spada, a czasem zawsze się zdarzy, że jakieś przycięcia animacji mogą się zdarzyć.
I'm not strong enough to get them out.
Także zapraszam. Zobaczymy w ogóle, gdzie ja tu jestem, co ja mogę zrobić. O, może taki króciutki dzisiaj będzie filmik. Odbijemy sobie jakiś outpost i zobaczymy, co się będzie działo. W ogóle co mam łuk. Mam łuk.
Who is she?
Pistolet. Łuk i pistolet. Dobra, niech to wystarczy, to będzie taki mały challenge. Tu, tu, tu. Chociaż z łukiem się da wszystko zrobić, to jest podstawa. A w ogóle skillsy. Tu, tu, tu. O, już jest 5 punktów mam do wydania. Co by to zrobić? Co by to zrobić? To jest dobre. Death from above. To jest improved fast. Dobra, to się przyda. Zdecydowanie. O, to też jest fajne. To może być super. Ale complete more missions. Dobra, nie. To na razie stąd nic nie biorę. Stamtąd też nie. I co to jest? Take down drug. Nie, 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 nie. Nie, nie. Chociaż? Nie, nie, nie opłaca mi się. Zachowam sobie punkty na później.
All right.
Dobra, lecimy tam. Lecimy, lecimy.
What have I gotten myself into?
No właśnie, co ty żeś się wpakował? Trzeba było nie lądować na wyspę piratów. Gra wygląda fajnie. Już na takich ustawieniach. Nie wiem, co to będzie na ultra. W sumie mogę spróbować zmienić, ale jak już mówiłem, nie chcę mi się bawić w ten ciągłość klatek. Spadanie, spadanie, spadanie. Nie, nie, nie. Już to przeszedłem. Miałem okres w życiu, który miałem naprawdę mało klatek. I na low grałem Far Cry'a, przeszedłem go 2-3 razy. Także większość znam rzeczy na pamięć, ale mimo wszystko warto wrócić do tej produkcji, bo jest naprawdę wyśmienita. W porównaniu do czwórki czy Primal. Nie, to jest król Far Cry'ów. No nie licząc jedynki, która była fenomenem. Dobra, dajwujemy. <laughs> Powoli, powoli, powoli. Nie umiem tym lądować. Dobrze. Piękne lądowanie. Gra wygląda nieźle jak na takie ustawienia. Tam jest ten outpost? Uuu, to jest chyba jeden z trudniejszych obozów. Tak mi się coś zdaje. Tu, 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 tu. Jakby się tam zakraść, fajnie to zrobić. W ogóle jakby zejść, żeby nie zginąć, to też byłoby fajne. Nie chcę mi się wczytywać. Dobra, już zeszliśmy. Tracąc przy tym dwa paski zdrowia. <laughs> Gdzie mam iść? No nie w tę... Wow. Nie w tę stronę w ogóle szedłem. Mam pistolet.
I 4 strzały. No to będzie bardzo ciężka gra z odbijaniem outpostu. Ale nam się piękny zachód słońca zrobił. Naprawdę. Klimacik. Przede wszystkim. Dobrze, więc mamy... Tu jest jeden strażnik. Drugi, trzeci. Gdzieś jeszcze psa słyszałem. Dog. Dog, tak. Jest. Jest tutaj jeszcze kilku gości, dwóch gości, ale gdzie jest pies? Gdzieś. O. Słyszałem. No jakby się do tego zabrać, no mam też... No, jeszcze więcej gości. O, już jest noc. Fantastycznie. Ja nic nie widzę. Jeszcze ten pies. Psy są najgorsze, bo tak to można wszystkich po cichu zrobić. A ten po prostu nas wykryje z daleka i będzie szczekał. Tylko gdzie on jest? No nie widzę go, no. Sprzątnijmy może tego tam z daleka. Jest ładny strzał. Jeszcze mnie tam ziomek już spotkał. Możemy zrobić tak. Rozwalimy klatkę. Jest. I zabijemy tego. Tam jest pies. Co ja w ogóle najmniejszego Przecież on mnie wykrył. O! Podstawa to w ogóle... Nie, nie, nie! Fuck. Pięknie, pięknie odbiłem ten posterunek. Naprawdę. Fantastycznie. Jeszcze posiłki, jeszcze coś jeszcze może. Dobra, na hardcora ze strzelbą. Bang, bang, quick scope jak batku. Puch. Puch. Aha. Dobra. Puch, puch, nic nie widzę. Ale to spierniczyłem. Jesus, jeszcze zginę. Jeszcze zginę. Oh, fuck. Jest. Posiłki z morza, tak? Ale żem to po prostu... Nie mam granatów, nie mam nic. Q, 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 Q. Jest! Jezu, ale to było beznadziejne. Jesus, co się tu stanęło w ogóle? No mam mało pieniędzy, muszę sobie chociaż broń pozbierać. Jakiś karabin. Karabin jest najlepszy. Ale jak wziąć karabin? <laughs> No nie mogę wziąć karabinu. O, bo co, bo muszę przeładować? Czekaj, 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 czekaj. No może ten ma karabin, ja nie będę...
Patrz. No nie. No nie wierzę. Dobra, przeszukajmy ziomka. I... No! Jest! No, z karabinkiem to już lepiej, ale no chciałem to zrobić po cichu, <laughs> ale to było takie słabe. Fajnie, że przyjechaliście, naprawdę doceniam, doceniam, doceniam. Zobaczmy, co jest w środku. Zawsze coś jest w środku, tylko nie wiem co tym razem. No już czas mnie nagli, chyba dzisiaj nic nie zrobię fajnego. Może tylko kupię amunicję, żeby nie było, że nic nie zrobiłem. No chwila, moment. Refill ammo, ale ja chcę granaty i w ogóle czemu nie mogę granatów kupić? Mogę granaty kupić, koktajle. Fajnie, no teraz jest lepiej, teraz można coś działać. Czekaj, jeszcze można coś sprzedać? Pewnie. No, także króciutko na temat. Już kończę, bo nie chcę przedłużać, a i tak jest noc, to nic nie zrobię, bo będzie brzydko. To co? To jak się podobało, to lajkuj, szeruj, subskrybuj, komentuj i zapraszam na kolejne części. Na razie.